Cześć, witajcie. Dzisiaj zapraszam Was do Łodzi, by pokazać łódzkie podwórka. Zapraszam na film. Owszem, nie znajdziecie tutaj wszystkich łódzkich podwórek, ponieważ jest to niemożliwe. A czemu? Bo miasto się zmienia i nie wszystko, co tu zobaczycie, nadal istnieje. Zdjęcia i filmy pochodzą z lat dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwudziestego piątego i skupiłem się na podwórkach w centrum Łodzi, więc próżno tu szukać podwórek z dzielnicy Bałuty czy też Chojny. To jest część pierwsza filmu o łódzkich podwórkach. Część druga będzie poświęcona, a jakże, łódzkim podwórkom, jak również klatkom schodowym. Oprócz podwórek, czy to prostych, czy krzywych, tak, owszem, Łódź ma krzywe podwórka, zobaczcie tutaj wejścia na podwórka, czy też motywy zdobnicze na wejściach. Miłego oglądania.